Moje miejsca, moje.
Ładnie pachniesz, co to za zapach?
O, no nie wierzę. Jeszcze sam na ten chłam musiałem przyjść, bo nie mam znajomych tak przyjebanych jak ja. Content, content, content! Dzieciaki ze mną wszystkie! Content, content! Ja pierdolę. A ciekawe, czy sequel będzie z rozwodu, czy z nocy poślubnej. <laughs> O ja pierdolę, Mini Mike przyszedł. O kurwa, proce wyciągają. Content absolutny. Nextfilm w zapowiedzi tego filmu napisał, że to jest pierwsza para polskiego internetu. Gówno prawda, dzieciaki. Za moich czasów pierwszą parą polskiego internetu był Gimper i Jaś Dąbrowski. Content, content! Czy możecie dzieci zamknąć mordy, bo jak ja Pokemony oglądałem u Friza, to wy jeszcze nawet w jajach starego nie byliście. Jeżeli w scenie po napisach nie będzie Wardęgi, to wystawiam kurwa 2 na 10 na Filmwebie.
I teraz możesz pocałować pannę młodą.
No pocałuj ją w końcu, chłopie! O kurwa, koło fortuny wyciągnęli. Dlaczego tam jest napisane, kogo będzie całować i czemu nie ma tam Weroniki nawet? Dobra, niech ktoś już umrze, bo nudny jest ten film. Chociaż w sumie ślub to prawie jak pogrzeb. O kurwa, Kinga!
Nie zgadzam się, ja byłam pierwsza!
<laughs> Ja pierdolę, jazda.
A za ślub zapłaciliśmy dzięki karcie Revolut.
No ja pierdolę. Noc poślubna jednak będzie tutaj. Panie operator, wchodź z nimi tam. Za co ja zapłaciłem? Co to już koniec? Jakieś takie cukierkowe to zakończenie, ja nie wiem. O kurwa, czekaj, jakiś napis leci. Friz w żonobijce powróci. Jest! Content, content!